Dzisiaj kolejne narzędzie z mojego warsztatu i to jest moje ulubione narzędzie. No może nie ulubione, bo wiele mam ulubionych, ale to jest jedno z moich ulubieńszych. I jest to najmniejsza wkrętareczka od Festoola, czyli CXS. To jest wkrętarka. Nie chcę skłamać, ale wydaje mi się, że to ma 10,8, tak, 10,8 V. Czyli to jest najmniejszy sprzęt, który oni posiadają, ale jest naprawdę mega. To jest CXS, a jest jeszcze powiedzmy też odpowiednik 10,8, ale się nazywa nie CXS, ale... Pamiętaj, żeby zasubskrybować nasz kanał. Kliknij w przycisk subskrybuj i pamiętaj o naciśnięciu dzwoneczka. Ale chodzi o to, że różni się tym, że nie ma tak jakby powiedzmy obudowanej tego przodu, tylko jest po prostu no taka o, tak jakbyśmy to wycięli i taka o, malutka, nie? Ale moim zdaniem to jest mistrzostwo świata, bo teraz kurde, mogę dużo o tym opowiadać, to zróbmy jakiś taki porządek, czyli pokażę, co jest w skrzynce i potem będę opowiadał dalej. Czyli tak, to jest zestaw set. Set jest dlatego, że ma dodatkową tą głowicę kątową. Jeżeli zastanawiacie się, czy chcecie to kupić, to kupcie, bo naprawdę to jest dziwne, ale gdy tego nie miałem, to nie używałem. A w momencie, gdy to kupiłem, to nagle zaczęło być to mi potrzebne i zacząłem tego używać. A powinno być na odwrót, tak? Zawsze kiedy masz, znaczy nie, zawsze kiedy nie masz, to potrzebujesz, a jak masz, to nie potrzebujesz. U mnie było na odwrót. I się bardzo cieszę, że kupiłem. To jest tak, jest głowica kątowa, końcówka znaczy nie wkrętarska, tylko na wiertła. I jest jeszcze taka końcóweczka, to się nazywa centrotec, chyba? Centrotec, tak. No i to też jest w ogóle taki tam system cały Festoola, ale o tym może kiedy indziej, nie? Są w zestawie dwie baterie, tego w zestawie nie ma. No i ładowarka. Naprawdę to są bardzo małe baterie, bo one mają 2,6 Ah, ale wystarczają na bardzo, bardzo, ale to bardzo dużo, długo. A ta bateryjka, jak tą używamy, to ta bateryjka się ładuje i to naprawdę chwila, moment. Znaczy bardzo mało czasu potrzeba, żeby ją załadować. No i skrzyneczka jest jeszcze w zestawie. Co mi się też bardzo podoba w Festoolu, to jest to, że no do wszystkiego dostajemy skrzyneczki i to jest wszystko tak przemyślane, że tu po prostu nie ma czego poprawić, bo to wszystko ma swoje miejsce.
Jest porządeczek, fajnie się to zapina, możemy sobie położyć na to drugą skrzyneczkę, też sobie spiąć i iść na robotę. Ja praktycznie jak idę na jakieś montaże, to zabieram zawsze w sumie tą i w 99% przypadków nie potrzebuję nic więcej. Nawet jak robiłem meble u siebie w domu, to skręcałem cały czas tą, a tej dużej, bo jeszcze mam coś takiego, o tym też nakręcimy film, ale już innym razem. To akurat już tutaj przerobiłem pod siebie, bo nie widziałem, żeby były takie gotowe zestawiki. No i tu jest już najmocniejsza z kolei wkrętarka od Festoolu. Ona jest mega mocna, mega silna, mega szybka, ogólnie bardzo fajna, ale ta jest jeszcze taka bardziej wszechstronna, bo częściej jej używam. Szkoda, że nie ma gdzieś jakiejś takiej oddzielnej przegródki na to, żeby ten kabel odpiąć, zwinąć go i gdzieś schować. To już w ogóle było mistrzostwo świata. Ja tą wkrętareczkę wybrałem dlatego, że ona jest jakaś taka inna. Podobało mi się to, że tu jest ta ręka obudowana i na przykład jak jestem gdzieś na drabinie albo coś, no to mogę sobie zrobić tak i jeszcze coś się przytrzymać. I to jest naprawdę bardzo pomocne, bo coś tam sobie robimy, coś tam możesz sobie podnieść, coś tam sobie założyć, cyk, zrobić, położyć, coś wziąć, tu coś przytrzymać i jest mega moim zdaniem. Także to rozwiązanie mi się bardzo spodobało. Co jest jeszcze fajne, no to wiadomo, no nie będę tutaj mówił o jakichś tam, nie wiem, ile to ma siły, jak to się kręci, to i tamto. No wiadomo, no dwa biegi, wiercenie, regulacja sprzęgła. No i w sumie z takich bajerów to tyle. Ale co jest jeszcze fajne w Festoolu, to że oni tutaj naprawdę no, dużą uwagę przykuwają do tego, żeby to było naprawdę bardzo, ale to bardzo przemyślane narzędzie. I to na pierwszy rzut oka tego nie widać, jak ktoś sobie weźmie to w rękę, ale jak używa tego bardziej, to dostrzega te wszystkie takie smaczki. I to jest taka rzecz, na przykład ja jestem leworęczny, no to do zapinania opasek czy o coś tam, to muszę mieć z lewej strony, tak? No i sobie, czy z lewej, nie, z prawej, tak? Tak, z prawej. No i sobie mam. Jest zapasek zapięte, czy tam za kieszeń. Jest ok. Zazwyczaj to wygląda tak w tych wszystkich tych wkrętarkach, że tutaj jest po prostu taka tam jakaś śrubka, co się przykręca i tyle. A tutaj popatrzcie, jak to jest rozwiązane.
I już jest dla praworęcznego. To jest naprawdę taka mała rzecz, ale no to jest fajna. Tak, że nie trzeba się bawić z jakimś śrubokręcikiem, tylko po prostu no przekręcamy, pach i gotowe. To jest mega. Zastanawiałem się, czy podawać tu jakieś takie informacje techniczne, ale wydaje mi się, że to nie ma sensu, bo jak ktoś będzie chciał, to sobie wejdzie na stronę i poczyta. A ja powiem, jak mi się używa tego narzędzia i jakie ja mam spostrzeżenia. Także na pewno jak coś, to link do strony będzie w opisie do tego narzędzia. Jeżeli ktoś będzie chciał, to niech sobie tam wejdzie i poczyta. Lecimy dalej. Co jeszcze mnie zarąbiście zaskoczyło, to ten uchwyt na bity. I teraz tak, zazwyczaj jest tak, że jest uchwyt na bity i teraz gdzie ja mógłbym pokazać w jakiejś innej wkrętarce? Czy tutaj jest? Tutaj nie ma. No nieważne. No ale jest tak, że powiedzmy jest gdzieś tam z boku jakiś taki pasek albo gdzieś na dole, no i tam one sobie leżą. A tu jest rozwiązane to tak, że jest od przodu, ale co jest mega przemyślane i to nie jest przypadek, że teraz jak to wyciągnąć, tak? No można tak. Można byłoby popchać do przodu i to jest właśnie takie słuszne rozwiązanie. Albo patrzcie, ja chcę tego bita, to przepycham sobie i popatrzcie, jak on wychodzi. I on już może sobie później może sobie iść na dół. Możemy to przepychać albo w jedną, znaczy no popychać albo w jedną, albo w drugą. I jeżeli tutaj nie byłoby to zrobione tak jakby pod kątem, to by te bity tak nie wychodziły. I ktoś sobie siedział tam w tym Festoolu i sobie myślał, co tu zrobić, żeby było super. I zrobili tak. I naprawdę to jest, kurde, taka mała rzecz, a mega ułatwia robotę. I w innych narzędziach jest właśnie coś takiego, w wielu narzędziach, jak korzystałem. To jest tak, że kurde, dlaczego to nie jest tak zrobione? Przecież to nie jest żaden problem, żeby było, nie wiem, wytłoczenie delikatnie w inną stronę, ale tego nikt nie przemyślał i nie zrobił tego tak, żeby to po prostu było pomocne. Nie wiem, czy mam bardzo dużo czyni, ale mam parę tych narzędzi od nich. I naprawdę każde jest tak dopracowane i tak się super nim pracuje, że no wiem, że są droższe, ale wydaje mi się, że warto. A później powiem, dla kogo i jak to kupić, żeby było troszeczkę taniej. A też nakręcimy filmik, jak się ogólnie zaczęła moja przygoda z Festoolami, bo też jest całkiem ciekawa. <laughs> Powiem jeszcze o tych końcówkach. No to tak jak mówiłem, tutaj mamy końcówkę wiertarską.
No i tutaj wchodzi to na takiego klika, no i działa. Tutaj mamy centrotec. No i tutaj sobie kręcimy. No i mamy też końcówkę kątową, czyli jak mamy jakieś ciężko dostępne miejsce, no to sobie wtedy to zakładamy i wchodzimy. I teraz możemy używać tego albo tak. I teraz jeżeli powiedzmy mamy bardzo mało miejsca, no to popatrzcie, to jest powiedzmy 7 cm, no 6,5. Jeszcze jak doliczymy wkręta, no to musimy sobie wziąć pod uwagę, jaki długi wkręt będzie, tak? Ale ogólnie mamy te 6,5 cm, czyli to jest całkiem spoko. Jeżeli na przykład chcemy, możemy założyć sobie to i też będzie działało, no ale wiadomo, że wtedy nam się to wydłuża. Możemy też założyć głowicę tą wiertarską i też da radę. Ale co jest właśnie w tych takich końcówkach najlepsze, to już pokazuję. Powiem Wam, dlaczego też tego typu urządzenia są super. Bo teraz tak, wiadomo, że jak się majsterkuje albo coś się robi w domu, no to wielofunkcyjność, wielozadaniowość jest najlepsza. Jak coś sobie robimy, no to wiadomo, że jak na przykład wiercimy w drewnie czy w czymś tam, no to jak używamy jakichś większych wkrętów, no to dobrze jest nawiercić, tak? Nawet jeżeli są samowiercące. No i teraz patrz, żebym to zrobił tak, jak to powinno być, no to bym potrzebował dwóch wkrętarek. Jedna z wiertłem, druga z bitem. A to jest tak, nawiercam sobie, zamieniam głowicę i mogę już przystąpić do wkręcania. I to jest właśnie to, dlaczego ja tej wkrętarki najczęściej używam, bo jest po prostu tak wielozadaniowa i mogę sobie nawiercić, i mogę przykręcić, zmieniam sobie. Chciałbym mieć jeszcze jedną taką głowicę, bo wtedy miałbym dwa bity i byłoby jeszcze lepiej, a tak mam tylko jeden, ale mam w sumie większej, no ale to nie wyciągam. Jest tak, pach, wyciągam i robię. Teraz zobaczymy sobie, jaka jest mocna ta wkrętarka, a uwierzcie mi, że jest mocna. Tutaj mamy, weźmiemy coś większego, bo to są 100, to jest 6 na 140. Tutaj mamy belkę sosnową, tutaj są już jakieś tam dziurki, ale wkręcimy to w inne. Dajemy na pierwszy bieg, jak chcemy coś mocno wkręcić. I teraz zobaczcie, mówię, to jest naprawdę maleństwo, a zobaczycie, czy sobie poradzi z taką.
Poszło. Czyli jeżeli mamy coś takiego, to naprawdę no, szafę w domu skręcimy bez żadnego problemu. Jakąś piaskownicę z domkiem na narzędzia też sobie da radę. To jest 140, a sprawdźmy 8 na 120. Ogólnie chodzi o to, że to nie jest maszyna do wkręcania takich śrub, ale jeżeli macie, no to fajnie byłoby sprawdzić, czy sobie poradzi, nie? Dobra, dalej nie pójdzie. Czyli szóstki da radę, a jeszcze mam 6 na... Sprawdzimy jakąś taką dłuższą szóstkę. To jest chyba 6 na 200. Sprawdźmy to. Dobra, czyli szóstki wchodzą bez problemu. Gorzej jest z wykręceniem. <laughs> Ale idzie. I teraz tak, pokażę Wam jeszcze. Tutaj mamy to światełko. Bardzo fajne. I jeżeli chcecie sprawdzić, jaki jest poziom naładowania baterii, no to tutaj pokazuję właśnie po naciśnięciu. I tutaj mamy 3 kropeczki. Na 3, czyli bateria jest naładowana. To jeszcze pokażemy, jak ona sobie radzi z wierceniem. To też jest ciekawe. Zobaczymy, czy z szesnastką sobie poradzi. Ale bez problemu da radę. Dobra, przejdzie na wylot, ale nie będę sobie syfu robił właśnie. Dla kogo i po co ten sprzęt? Moim zdaniem, jeżeli kurde no, ona nie jest najtańsza ta wkrętarka, bo ona kosztuje 1300, teraz sprawdzałem przed chwilą, 1300 netto. No to brutto wychodzi w granicach 1600 zł, ale weźcie pod uwagę, że tu jest też głowica kątowa.
Jeżeli są jakieś, no mówię, no na Allegro znajdziecie pewnie brutto w cenie netto, czyli w granicach 1300 zł. Kupicie już cały taki zestaw. I teraz tak, jeżeli powiedzmy są wkrętarki z takimi właśnie, z tą wymienną końcówką, no to ja na przykład sprawdzałem, no to Milwaukee chyba ma, no to Milwaukee taki zestawik kosztuje 1000 zł. No to jeżeli dołożycie te dwie, trzy stówy i będziecie mieć Festoola, to wydaje mi się, że to tak klasowo troszeczkę wyżej jest, jak Milwaukee. No i naprawdę jest mega poręczna. Jeżeli zastanawiacie się nad kupieniem Festoola, to radziłbym zacząć od tego maleństwa i zobaczycie, że skończycie tak jak ja i kupicie sobie ich więcej, nie? <laughs> Jeżeli na przykład, nie wiem, macie meble z Ikei i chcecie to skręcać, to śrubokrętem nie będziecie tego skręcać. To takie coś naprawdę jesteście w stanie całą kuchnię tym skręcić i nawiercić, bo widzieliście, szesnastką wywierciło, także zwykłym wiertłem, ósemką, dychą też sobie dacie radę. Skręcić, no wkręca takie śruby, czyli wkręty 6 na 200. To jakąś konstrukcję nawet na ogrodzie, ławkę, to też sobie w zupełności z tym poradzicie. Naprawdę jest bardzo multizadaniowa. No, kosztuje troszeczkę więcej, jak powiedzmy zwykła wkrętarka, którą możecie kupić za tam 300-400 zł. Ale ona jest bardzo dobra i jakbym miał kupić coś jeszcze raz, to na pewno kupiłbym sobie ją drugi raz, a nawet rozważam opcję, żeby kupić sobie jeszcze jedną. <laughs>
Żeby jak Desperado mieć na dwa.
Ogólnie polecam. Bardzo fajny, bardzo fajny sprzęt. Jedna z moich ulubionych wkrętarek, jaką miałem ogólnie w całej mojej historii. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że film Ci się podobał. Jeśli tak, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz. Jeśli interesuje Cię majsterkowanie w domu i na ogrodzie, zapisz się do naszej listy mailingowej i wejdź na naszego Facebooka.